Dzień dobry, jeszcze raz witam wszystkich Państwa na debiucie naszej spółki. Chciałbym pokrótce omówić cały profil działalności naszej, naszej spółki. Czyli po kolei. Leśne Runo tworzy i rozwija sieć barów restauracyjnych zlokalizowanych przy głównych trasach komunikacyjnych w całej Polsce. Mieścimy się głównie na stacjach paliwowych znanych markowych obiektów, zarówno koncernowych, jak i tych prywatnych. Obecnie prowadzonych jest piętnaście lokali, w tym pięć działa na zasadzie franczyzy, dziesięć jest lokali własnych. Cechą wyróżniającą Leśne Runo spośród innych firm gastronomicznych jest polskie, połączenie polskiej kulinarnej tradycji z nowoczesnymi standardami obsługi. Restauracje zarządzane są zgodnie z systemem H C C P, czyli tak naprawdę potocznie H A C A P. Wiąże się to z dużą odpowiedzialnością za surowce, które są przygotowywane nasze dania. Posiłki w lokalach są przygotowane zgodnie z ustalonymi procedurami, co zapewnia ich najwyższą jakość dla naszych konsumentów. Sieć restauracji Leśne Runo została wyróżniona w dwa tysiące piątym roku promocyjnym Godłem Polska. I troszeczkę historii teraz mamy. W dwa tysiące roku z inicjatywy Polskiej Agencji Rozwoju Turystyki powstaje sieć Leśne Runo i została rozwijana przez Towarzystwo Przyjaciół Polskiej Kuchni S A. W dwa tysiące pierwszym roku następuje podwyższenie kapitału, jest emisja serii B. Następnie w dwa tysiące szóstym roku, trzecim roku jest kolejna emisja serii C. Tak jak wspomniałem wcześniej, e, wprowadziliśmy H A C A P w dwa tysiące piątym roku e, i wyróżnienie Godłem Promocyjnym Polska. W dwa tysiące jedenastym w połowie roku kontrolę nad spółką przyjmuje e, Polskie Towarzystwo Inwestycyjne i Tartier Capital, które jest obecnym również właścicielem spółki. W połowie roku również była zmiana na stanowisku prezesa zarządu. W dwa tysiące jedenastym w grudniu e, zrobiliśmy emisję serii D, z której pozyskaliśmy pół miliona złotych na nowe inwestycje i na rozwój spółki. No i dzisiaj dwa tysiące dwunasty rok, dwa tysiące dwudziesty trzeci zero trzy, przepraszam, Leśne Runo debiutuje na NewConnect. Troszeczkę o perspektywach rynku. No, charakterystyką polskiego rynku jest bardzo duże rozproszenie, które daje możliwość jakby, daje miejsce dla takich sieci jak my o ciekawym modelu Zarządzania i ciekawym modelu sprzedażowym. Na skutek wzrostu znaczenia ruchu samochodowego, powszechności turystyki, restauracje dla podróżnych są obecnie jednym z najbardziej rozwijających się segmentów gastronomii w Polsce. No zdecydowanie oczywiście ożywienie jest z tytułu dwa tysiące dwunastego roku, z tytułu euro. Widzimy tutaj szerokie szanse pozyskania większego przychodu z tytułu lokalizacji, które są na właśnie drogach dojazdowych do wszystkich dużych miast naszego kraju. Na mapce widzimy naszą sieć. Zabrakło tutaj niestety potwierdzonych nowych lokalizacji, jak widzę. To mamy tego małego jeżyka, który jest na dole. Te, które mamy zalogowane, to są nasze istniejące, działające. Natomiast potwierdzone lokalizacje, które już wypłynęły na, na powierzchnię, to są lokalizacje w okolicach Warszawy, na trasie katowickiej, dalej na trasie katowickiej w okolicach Częstochowy i w okolicach Kudowy na trasie pomiędzy Wrocławiem a kierunek na czeską Pragę. To są trzy restauracje, które zamierzamy otworzyć do Mistrzostw Euro. Koncepcja rozwoju zakłada obecność spółki poprzez dwa koncepty. To są restauracje własne i restauracje franczyzowe. W ilości, tak jak wcześniej wspomniałem, jest dziesięć naszych własnych i pięć franczyzowych restauracji. A, przepraszam, pokazuję się. E, strategia rozwoju. W restauracjach własnych Leśne Runo skoncentrowały się oczywiście na, na ważnej imprezie w tym roku, to są, to jest Euro dwa tysiące dwanaście. Wdrożyliśmy nową kartę menu, przeprowadziliśmy szereg zmian, które już były zainicjowane w dwa tysiące jedenastym roku. W programie franczyzy mm, przygotowaliśmy nową ofertę dla franczyzobiorców markowych stacji, dla samych prowadzących, jak również dla koncernów, z którymi chcemy nadal współpracować i rozszerzać tę działalność. Mały skrót informacji, które się już wydarzyły i które ciągle będą wdrażane w naszej spółce, to jest jakby standaryzacja, opracowanie nowej standaryzacji, standaryzacji produktów, wysoka jakość posiłków poprzez nowoczesną technologię. Poprawiliśmy znacząco oznaczenie przy drogach i na samych stacjach paliwowych. Wprowadziliśmy we wszystkich restauracjach monitoring, który umożliwi nam szerszy, szerszą możliwość kontrolingu naszego biznesu. Zmieniliśmy również profil muzyczny we wszystkich restauracjach. Opracowaliśmy go z firmą również notowaną na NewConnect, firmą I N S, która jest liderem w tego typu rozwiązaniach. Jest to specjalny profil dla Leśnego Runa, który możemy tylko i wyłącznie w naszych restauracjach posłuchać.
E, odświeżenie wystroju restauracji polegało na drobnych korektach aranżacji wnętrza. Wprowadziliśmy nowy program marketingowo-sprzedażowy, który polegał głównie na dużej promocji cenowej naszych, naszych produktów. Poprzez oczywiście też zmianę w programie karty stałego klienta, która notuje ostatnio bardzo dużą popularność na restauracjach, także widać, widać tego pozytywne efekty. Przedstawiam tutaj strukturę sprzedaży Leśnego Runa. Jak Państwo widzą, w przeważającej części są to zestawy obiadowe, które są naszą lwią częścią sprzedaży. Znaczny udział również mają zupy, śniadania i dodatki, które co prawda mają mały udział, ale są dla nas bardzo ważne. To są produkty ekologiczne, które są naszym e, bardzo ważnym specjałem. To są soki z brzozy, kwas chlebowy z lipy, miody z ekologicznej pasieki, które dzisiaj będziemy mogli po prezentacji spróbować. Obecny akcjonariat, który jest, tak jak Państwo widzą, większościowym, największym udziałowcem jest obecnie P T I S A, Darkfield F M ma dwadzieścia procent, Inel sześć procent, T H C R ma dziesięć procent i pozostali akcjonariusze powyżej dwudziestu procent. Dane finansowe. W poprzednim roku nasz obrót kształtował się na poziomie sześć milionów osiemset tysięcy. Niestety wykazaliśmy w tamtym roku stratę, która była spowodowana zamknięciem dwóch nierentownych lokali, które były stosunkowo młode, więc niestety rozliczenie tej, tego zamknięcia stosunkowo bardzo mocno odbiło się na naszym wyniku netto. Jeszcze w trzecim kwartale poprzedniego roku notowaliśmy dodatni wynik, natomiast rozliczenie tych właśnie dwóch nierentownych lokalizacji spowodowało taką stratę. Oczywiście wszelkie szczegółowe informacje dotyczące tej straty są w naszym dokumencie informacyjnym, w którym można się zapoznać. W dwa tysiące dwunastym roku e, mamy bardzo optymistyczny wzrost e, przychodów, e, co spowoduje, że spółka na trwale odzyska rentowność e, po wynikach pierwszego kwartału, które już wstępnie znam. Jestem spokojny o ten wzrost, który jest faktycznie bardzo wysoki, natomiast wyniki w porównaniu do dwa tysiące jedenastego roku za pierwszy kwartał wyglądają bardzo obiecująco. Oczywiście za niedługi czas opublikujemy te dane. Perspektywy na dwa tysiące dwunasty rok. No to oczywiście największa impreza w Polsce to są Mistrzostwa Europy, które, tak jak wcześniej wspomniałem, dadzą na pewno nam zastrzyk dodatkowych pieniędzy. No, nowe lokalizacje, które zamierzamy otworzyć do tego czasu, również mocno przyczynią się do, do wzrostu.
Przede wszystkim ważna informacja jest taka, że coraz więcej Polaków zmienia swoje upodobania i tendencje, które były już z dawnych czasów, czyli kanapka i termos na, na podróż, teraz się to zupełnie zmienia. Nasze trendy, które są wzorowane na rozwiązaniach zachodnich, dają się odczuć i tutaj widzimy dużą poprawę i wielkie możliwości, że, że nasz produkt będzie profesjonalnie odbierany na rynku. Właśnie tym atutem naszym jest ta zdrowa, regionalna kuchnia, która no, stanowi również produkt turystyczny, oczywiście przy takiej okazji jak Euro, które trwa tylko miesiąc, będzie, będzie nadal odbierany jako produkt stricte dla turystów. Nie ma obecnie w Polsce żadnego rozwiązania o identycznym profilu biznesowym, tak więc widzimy tutaj wielkie szanse na, na pozyskanie coraz więcej dobrych lokalizacji i umocnienie marki w kraju. Bardzo dziękuję za uwagę i przepraszam za stres, który mi towarzyszył, <laughs> ale no niestety nie, nie dało się tego uniknąć. Także bardzo dziękuję za przybycie i zapraszam oczywiście na mały poczęstunek naszych produktów.